Dzień dobry. Witam Państwa 1 stycznia 2003 roku. Witam wszystkich tych, którzy już zdążyli obudzić się po sylwestrowych szaleństwach i włączyć telewizory. Mam nadzieję, że ten sylwester, który spędzili Państwo bądź to na balach i przyjęciach, bądź to na prywatkach, czy też oglądając dwójkę, że był to sylwester, który będą Państwo długo i mile wspominać. Ja miałem przez szereg lat okazję życzyć Państwu wszystkiego najlepszego o magicznej godzinie 12. Dziś po raz pierwszy w mojej telewizyjnej karierze zdarza mi się witać się z Państwem 1 stycznia. W związku z tym chciałbym złożyć Państwu jak najlepsze życzenia, wszystkiego, wszystkiego dobrego, by Państwo znaleźli siłę i chęci, żeby walczyć z problemami codzienności, ale żeby tej siły, tych chęci i energii było na tyle dużo, by mieli Państwo czas i ochotę po prostu cieszyć się życiem. Już za chwilę przeniesiemy się do Złotej Sali Wiedeńskiego Towarzystwa Muzycznego, skąd będziemy tradycyjnie już transmitować dla Państwa uroczysty koncert noworoczny. Słynne walce i polki Straussów oraz utwory Johannesa Brahmsa i Karla Marii von Webera wykona Orkiestra Filharmoników Wiedeńskich, tym razem prowadzona przez Nikolausa Harnoncourta, austriackiego wiolonczelistę i dyrygenta. Koncert wyreżyserował zdobywca dwóch nagród Emmy, Brian Large. Po raz pierwszy w koncercie noworocznym wezmą udział tancerze ze słynnego baletu Kirowa. Oprócz nich będziemy mogli podziwiać także występ tancerzy baletu Opery Wiedeńskiej. Przenieśmy się do Złotej Sali Wiedeńskiego Towarzystwa Muzycznego. Uroczysty koncert noworoczny, jak co roku, na żywo.
Wszystkich widzów Dwójki zapraszamy do udziału w rozpoczynającym nowy rok serialowym audioteleturnieju. Na zwycięzcę czeka 15 tysięcy złotych w gotówce. Aby zdobyć te pieniądze, należy wysłać SMS pod numer 7950 albo zatelefonować pod numer 0700 95 900 i zostawić swoje zgłoszenie. Jeżeli w miarę uważnie oglądają Państwo nowe odcinki serialu Na dobre i na złe, wygrana jest po prostu na wyciągnięcie ręki. W niedzielę 12 stycznia wieczorem na antenie Dwójki w programie na żywo czekają na Państwa wielkie emocje i 15 tysięcy złotych. Każdy, kto wyśle SMS o treści dobre pod numer 7950 albo zatelefonuje pod numer 0700 95 900, może wygrać te pieniądze. Informacje o audioteleturnieju w Telegazecie na stronie 775 oraz w internecie na stronie www.tvp.pl. Życzymy powodzenia!
Męczy cię kaszel, kaszel suchy, kaszel mokry? Zażyj Stodal, syrop homeopatyczny na każdy rodzaj kaszlu. Syrop Stodal dla całej rodziny. Stodal w dużej ekonomicznej butelce, dostępny również w postaci granulek.